SkillFactor to odpowiedź na marzenie. Wasze marzenie o wielkiej sportowej karierze i dlatego wspólnie z naszymi partnerami oraz jednymi z najlepszych esportowców na naszym rynku postanowiliśmy stworzyć ten projekt. Wyjątkowy, innowacyjny projekt, którego celem jest wskazać Wam kierunek rozwoju, pokazać Wam, jak można zdobywać doświadczenie, pokazać Wam, na czym polega rola e-sportowca. To właśnie tutaj poczujecie emocje, poczujecie się jak na największych światowych scenach. To będzie moment i najważniejszy test w Waszym życiu. Ciekawe, czy z niego skorzystacie. Tutaj strona internetowa. Na niej wiele szczegółów, sylwetki naszych esportowych trenerów, a dodatkowo wiele bardzo, ale to bardzo ważnych informacji. Pamiętajcie jednak, że wszystko zaczyna się od tutoriala. I oto i on w wersji graficznej. Mamy cztery tygodnie, gdzie każdy z nich należeć będzie do jednego z trenerów. Zawsze w poniedziałek są zapisy. W czwartek i piątek eliminacje, a w niedzielę spotkanie z trenerem na Twitchu. W pierwszym tygodniu, czyli jedenastego siedemnastego stycznia, to Paweł Saju Pawelczek. Poszukiwać on będzie najlepszej drużyny złożonej być może właśnie z Ciebie i Twoich znajomych.
Siema, jestem Saju. Jeśli chcecie dowiedzieć się czegoś więcej o Counter-Strike'u, jeśli chcecie poćwiczyć jakieś zagrywki albo też nauczyć się nowych rzeczy, to zapraszam do zapisów do mojej drużyny. Nie możecie tego przegapić, bo zapisy startują już wkrótce.
Już od osiemnastego do dwudziestego czwartego stycznia rozpocznie się drugi tydzień, a wtedy Grzegorz Szpero-Dziamałek.
Siemanko, z tej strony Szpero. Na bazie moich doświadczeń pokażę Wam, jak zbudować y, świetną drużynę. Y, Skupię się głównie na tym, jak odpowiednie role dobrać zawodnikom, jak się komunikować. Y, Także wpadajcie do mnie, do mojego tygodnia, będzie super zabawa.
Trzeci tydzień, czyli dwudziestego piątego trzydziestego pierwszego stycznia, to moment dla trzeciego trenera, lecz nie byle kogo, bo najlepszej ekipy do przeszkolenia szukać będzie Paweł Innocent Mocek.
Siema, z tej strony Innocent i jako trener w SkillFactor pomogę Ci na pozycjach rotujących, pomogę Ci w komunikacji, nauczę Cię granatów i ogólnie gry drużynowej. Więc jeżeli myślisz, że takich, takich rzeczy Ci potrzeba, to jak najbardziej zapraszam Cię do mojej drużyny i mam też ciekawe niespodzianki, które poznają e, tylko członkowie mojego teamu.
W ostatnim tygodniu, a zarazem pierwszego lutego, czyli w dniach od pierwszego do siódmego, rozpocznie się tydzień należący w pełni do Janusza Snaxa Pogorzelskiego.
Hej, siema, posłuchajcie, z tej strony Snax, oczywiście to ja, zapraszam Was do mojej drużynki. Jeśli chcecie się nauczyć różnych aspektów gry, to wydaje mi się, że tutaj jest najlepsze miejsce dla Was.
Komunikacja, zespołowość oraz prosty skill to jest to, co ja wymagam od graczy, więc jeśli chcecie się nauczyć czegoś więcej, to zapraszam do mnie.
Którego trenera wybierzecie? To już zależy wszystko od Was. Po więcej szczegółów zapraszamy oczywiście na nasz landing page, a jeżeli do tej pory nie polubiliście jeszcze naszego Facebooka, to zapraszamy. Zróbcie to właśnie teraz. Tam też pojawiać się będzie wiele cennych informacji. Trenerzy z niecierpliwością czekają na Wasze zgłoszenia, a my wszyscy trzymamy kciuki, żebyście wykorzystali swoją szansę.